Genialne! I sam się nad tym zastanawiałem już od paru lat. Sztyca opuszczana, czyli nazwijmy to teleskop. To tak jakbyśmy mieli tutaj jeden, jedno ramię widelca amortyzowanego tutaj, pod naszym siodełkiem. Skoro już i tak mamy rurę podsiodłową, która jest rurą, no to teraz gdyby tak zaprojektować sztycę opuszczaną, żeby rura podsiodłowa stanowiła nam goleń zewnętrzną, a ta rura goleń wewnętrzną, eliminujemy jedną dodatkową rurę w rowerze. Genialne. I tu właśnie się zaczynają problemy. Tutaj mamy standardową sztycę. Uwaga, wciskam manetkę. Tak to wygląda. Czyli jest goleń wewnętrzna, jest goleń zewnętrzna i goleń zewnętrzna normalnie jest wkładana do ramy. To znaczy, że ta, ta sztyca jest elementem zamkniętym. To znaczy, że tutaj gdzieś ona się kończy w ramie, jest zamknięta, ta, tam tylko dochodzi linka, o taka jak tutaj wychodzi, zaraz to Wam pokażę. No i sztyca <laughs> jest odporna na brud od zewnątrz dzięki tej uszczelce, a od wewnątrz po prostu jest zamknięta. Inaczej jest z tą w Ghostie. No, a tutaj już mamy coś, co ja nazywam designem. Jak gdzieś słyszę design, to znaczy, że wiem, że coś, coś poszło nie tak. <laughs> Czyli to jest goleń wewnętrzna, to jest tuleja, która wchodzi do ramy, zaraz to zobaczycie, a to jest sprężyna powietrzna, to nie jest żadna goleń, tylko tak jak sprężynę powietrzną macie tam o, w środku, w widelcu, czy na przykład po tej stronie macie tłumik, tak samo tutaj mamy ten element i to jest goleń zewnętrzna. Teraz zobaczcie, ile problemów to powoduje. Problem numer jeden. No co zrobić z tą sprężyną powietrzną, żeby, jak ją zam-, zamocować? W sensie ona musi być o coś oparta, zaparta, żeby mogła wypychać siodełko do góry. No więc trzeba zrobić w ramie dziurę. Dużą dziurę. Taką dużą dziurę, żeby się zmieściła taka o tuleja. Podobnie to działa jak na zasadzie, widzicie, dampera, tylko że tam po prostu to trzyma to, tę sprężynę w miejscu. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, którą pokazywałem Wam w shortcie, jest taka, że po myciu roweru czy po jeździe w mocnym deszczu do ramy dostaje się woda, ta woda się wylewa tam otworami, chyba ty, tym też wylewa się stąd, ale też ze środka ramy się wylewa. Sporo wody się wylewa, pół szklanki mniej więcej po takim dokładnym myciu roweru się wylewa. To znaczy, że ta woda jest tam w środku. A jeżeli jest tam w środku, to teraz zobaczcie, do czego ta woda ma dostęp. Do tego, do tego, do tego, do tego, do tego. No i teraz, jak ściągniemy tę tuleję, która jest włożona tutaj w ramię. Dlaczego? Żeby goleń wewnętrzna nie jeździła po prostu po karbonowej ramie, tylko po takiej tulei, która ona jest włożona, aż się ją wkłada aż do końca. Czy do tej tulei woda ma dostęp? Wszystko wskazuje na to, że ma. No, woda sama do góry nie idzie. Nie zawsze, bo czasami pod, podsiąka do góry, tak? Jak to się zjawisko nazywa? Kto się teraz, kto jest z fizyki na, na, na bieżąco? Więc y, ma dostęp najwyraźniej. To jest błotko, to nie jest jakiś stary smar moim zdaniem. Więc y, no tu od dołu coś tu się będzie działo. Ale druga rzecz, ma też dostęp do tych, no i teraz jak to się nazywa? O tych <laughs> sanek czy czegokolwiek. To są elementy sprężyny powietrznej, które wsuwają się w y, tę oto sztycę, a w zasadzie odwrotnie, sztyca zsuwa się na dół. Właśnie dlatego ta sprężyna jest oparta, zamontowana tutaj. I to wszystko było całe w błocie. Teraz od góry cały ten system chroni taki, hmm, taki dynksik. To, to jest mocowane w miejscu, gdzie normalnie mielibyście zacisk sztycy. W środku jest nie gąbka, tylko taki filc. Czyli to bardzo podobnie jak w Amorze macie tutaj uszczelkę kurzową, tylko że no to, to jest taka słaba. Tutaj nie ma żadnej sprężynki, to po prostu, po prostu nachodzi, tak? I to jeszcze na górę. No to jakoś tam chroni od góry, ale od dołu jest kiepsko. No i jeszcze problem z ustawieniem wysokości, bo zaletą tej sztycy jest to, że siodełko zjeżdża nam do samego dołu, czyli mamy w rowerze cross country siodło ze skokiem roweru enduro, droppera, nie zawieszenia, tylko droppera. Ale jeszcze trzeba zrobić taki dęks, żeby można było ustawiać wysokość siodełka, czyli dużo dodatkowych dynksów trzeba zrobić, żeby mieć tak jakby jeden dynks mniej, więc teraz Wam pokażę, jak to przeserwisować. Pierwszy krok pozwoli Wam przeciągnąć pancerz i linkę do tego miejsca, bo on, kiedy sztyca jest zamontowana, znajduje się o tutaj, na tej wysokości i biegnie sobie tędy, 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 wychodzi akurat w tym rowerze tutaj i idzie do kierownicy, do dźwigienki. Odkręcacie dwie śrubki. Ta śrubka zdemontuje Wam, pozwoli Wam zdemontować dźwigienkę z kierownicy, a ta śrubka pozwoli Wam troszeczkę, widzicie, tutaj jest o, końcówka linki, tutaj pokazuję Wam kciukiem, troszeczkę wyciągnąć tę linkę. Dzięki temu, że mam tutaj ten właśnie, o, o ten właśnie luz, mam tutaj, Ruch linki. To znaczy, że będę w stanie ją odpiąć z samej sztycy, czyli te dwie śrubki odkręcone i wtedy zabieramy się za krok następny. Słońce się troszeczkę z nami tutaj bawi w ciuciu babkę. Nie mam jeszcze żadnych zasłon tutaj, więc możecie troszkę widzieć moje oświetlenie teraz siejące. Widzicie coś takiego? Przepraszam Was za to. Idziemy dalej. To jest śruba mocująca sztycę, a w zasadzie właśnie naszą sprężynę powietrzną i wygląda to tak, czyli ten pivot, nazwijmy to, jest włożony od strony lewej, czyli nienapędowej, a ta nakrętka znajduje się tutaj, po stronie napędowej. O! Najpierw odkręcasz lewą stronę, żeby ją wyciągnąć, potem odkręcasz tę nakrętkę. W starszych modelach, najprawdopodobniej w starszych, jest tutaj piątka imbus, a tutaj mamy już gwiazdkę i to jest gwiazdka, ona chyba też po obu stronach jest różna, to jest chyba czterdziestka i trzydziestka, więc kiedy to już odkręcimy, to teraz sobie wyobraźcie, to znajduje się w środku w ramie, mamy to odkręcone, sztycę będzie można wyciągnąć i jesteście już na tym etapie prawie co ja. Przy wyciąganiu sztycy dobrze jest się zastanowić, żeby na przykład ktoś Wam ją podtrzymał po wyciągnięciu z rury podsiodłowej. W moim przypadku mam tutaj dodatkową trzecią rękę, ale możecie też tak zrobić, że od razu sobie rozepniecie i po prostu sztycę odłożycie, ale żebyście wiedzieli, żeby potem tutaj nie było, że Wam wisi sztyca na, na kabelku, tu jeszcze coś z manetki Wam nie wychodzi i no na przykład załamiecie sobie linkę, nie? I wyciągamy sztycę w taki sposób, że jednocześnie tutaj wpycham pancerz do ramy i wyciągam sztycę po trochę. Bardzo często te przelotki warto sobie poluzować, żeby pancerz wchodził łatwiej i macie na pewno milion różnych systemów prowadzenia pancerzy, <laughs> więc to, to z tym musicie sobie poradzić, ale ogólnie pancerz musi dać się przeciągnąć, bo w taki sposób też sztyca została zamontowana, czyli tu sztycę wyciągam, tutaj pancerz wkładam. Po tym, jak już wyjedzie mi sprężyna z ramy, będę mógł odpiąć linkę. Kiedy wyciągniecie sztycę, ta końcówka linki będzie zahaczona tutaj w taki sposób. O. No i oczywiście pancerz, który się znajduje o, o tutaj, będzie zablokowany tutaj w sztycy. Więc kiedy do tego momentu dojdziecie, dlatego właśnie mamy poluzowaną linkę w naszej manetce, odpinacie sobie i nasza sztyca jest już wolna. Jeszcze raz w zbliżeniu. To będzie włożone tutaj, A pancerz będzie włożony tutaj. A to jest element, o, otwierający nam naszą sprężynę, tłumik, czyli umożliwiający sztycy albo ruch w dół, albo w górę. I właśnie linka go pociąga. Dobra, w tym momencie, kiedy wyciągniecie sztycę, to będzie wyglądało troszkę inaczej, bo tu jeszcze będzie założony ten element, czyli on będzie na ramie. Z tyłu macie dwie śrubki. Przy jednej jest napisane oil, tej na razie nie odkręcacie, albo w ogóle nawet nie odkręcicie, a ta poniżej jest śrubką mocującą, przy niej jest napisane pół newtonometra. Ta śrubka wchodzi tam w mały otwór w ramie, tak żeby trzymać po prostu ten element w miejscu. Te trzy elementy, raz, dwa, trzy, wyciągniecie stąd. To znaczy ten filc z, taką, z takim spłaszczonym o tutaj y, bokiem jest włożony właśnie od strony tej śrubki oil i teraz już się domyślacie, że po to tam jest napisane olej, że jak się odkręci tą śrubkę, to można co jakiś czas bez ściągania czegokolwiek po prostu nawilżyć ten filc olejem. Tak myślę, że to jest filc, to na pewno nie jest gąbka, więc to delikatnie wyciągacie ze swojego miejsca. No i drugą rzecz, którą wyciągacie, jest ta uszczelka. Naprawdę tak ona, ona jest taka w moim poczuciu taka bardzo plastikowa. Ona będzie powyżej, czyli to sobie wyciągacie, wszystko to jest suchutkie. No i to będzie na wierzchu, to też Wam się ściągnie. I po wyciągnięciu tego elementu będziecie jeszcze tutaj mieli w ramie właśnie ten, tę tuleję. O, to będzie tak wyglądało, więc na koniec wyciągacie tuleję. No i zaświećcie sobie wtedy latarką do środka ramy, żeby zobaczyć, jak tam wygląda sytuacja błotna. Hu, hu, hu. Czyste to to nie było. Teraz degreaser idzie do środka. Ok. Czyścimy dokładnie, a jest tutaj zakamarków sporo. I zauważcie też, że tutaj na dole jest o-ring. Wszystko mamy dokładnie wyczyszczone. To jest kolejność, w jakiej to będę montował. Niezgodnie z instrukcją zanurzyłem ten filc w oleju do amortyzatorów, tak jakbyśmy to zrobili z gąbkami w amortyzatorze. Tutaj wszystko czyste. No i zwróćcie uwagę też na to, że ta tuleja tak naprawdę zawiera w sobie dwie tuleje. Widzicie ten czarny pasek tutaj z tej strony i czarny pasek z tej strony. To wszystko ma być czyste, ale gdyby się jej przyjrzeć, to widać, że jakieś pojedyncze rysy niedoskonałości ma. Poza tym na gąbce była odrobina ziemi, to znaczy, że z którejś strony ta ziemia jednak się dostaje i wydaje mi się, że raczej z dołu, pewien tego nie jestem, chociaż sztyca byłaby też porysowana. W każdym razie była ziemia.
I znowu instrukcja nic nie mówi o smarowaniu tej tulei, ale ja tutaj też zastosuję smar do amorów. Troszeczkę z, od strony zewnętrznej, bo przecież tutaj było błoto. I też tak sobie myślę, czy to może strzelać? Myślę, że tak. Ok. Beautiful. Wyciągam filc. Płaska strona w stronę śrubki do smarowania. Siedzi na swoim miejscu. Pamiętajcie, że tutaj chodzi o to drugie wgłębienie, ale szerokość też Wam podpowie. Teraz coś w rodzaju uszczelki kurzowej wchodzi do tego pierwszego rowka. Dlaczego to montować na sucho? Gdyby tam w środku był smar, nie przytrzyma brudu? Dół, góra. Mamy to. Ostatni element, płaski, idzie na górę z napisami pod spód. Montując ten element, ustawiamy otwór mocujący i ten w ramie razem, tak żeby śrubka go złapała. I zwróćcie uwagę, że nie jest to idealnie z tyłu, tylko lekko z boku. Ok. Takiemu maleństwu damy troszeczkę kleju do gwintu i przykręcamy. Pół newtonometra to mało. Jesteśmy prawie w domu. Wszystko przygotowane. Teraz tylko należy wyczyścić i nasmarować ten element. Żeby go wyczyścić i nasmarować, musimy z kolei odblokować tę śrubkę. W lewo pozycja zablokowana, w prawo odblokowana. Teraz sprężyna jest poluzowana. No i skoro cała sprężynka nam wyjechała na dół, możemy wszystko wyczyścić. No dostaje się tutaj brud. Ewidentnie tutaj się brud dostaje. Widać też wytarcie. I instrukcja mówi, żeby nasmarować tylko tę część. Ja odrobinę smaru dam tutaj na całość. Precyzja. A po co mi smar tutaj? Szajus, po co znowu nawalasz smaru? No bo tutaj z dołu dostaje się woda. Tak to wygląda w moim wykonaniu. Teraz jeszcze odrobina smaru do amortyzatorów tutaj. Blokujemy z powrotem. I odrobina smaru do amorów. No to uwaga, zahaczamy linkę. Tutaj dobrze jest mieć ten pancerz na oku. Teraz pociągam sobie za linkę od strony manetki, tak żeby pancerz wszedł na miejsce. I teraz triczek. Zanim przykręcisz tę nakrętkę, ustaw sobie mocowanie sprężyny powietrznej na tej wysokości.
Z nakrętką zatrzymuje się, kiedy się zrówna z powierzchnią ramy. O tak. Druga strona. Smar, smar, klej do gwintów. Montuję z powrotem manetkę. No i po przykręceniu manetki, po przykręceniu linki, po naciągnięciu jej, czyli nie mam żadnego luzu na manetce, sprawdzam, jak działa sztyca, już sobie sprawdziłem. No i działa dużo lepiej niż wtedy, kiedy była nowa. Dużo lepiej. No cóż, mam nadzieję, że pomogłem. Do zobaczenia w następnym. Cześć!